Witam. Niniejszy odcinek jest swego rodzaju podsumowaniem decyzji, jakie mieliście okazję podjąć podczas trwania historii interaktywnej Uchodźcy, a konkretniej ujmując opisaniem decyzji, które odrzuciliście. Tak by zaprezentować wam choćby najmniejszy strzęp informacji odnośnie tego, w jakim kierunku mogła powędrować historia Ariana, gdyby wyniki jej ankiet okazały się inne. Zacznijmy zatem od decyzji pierwszej, postawionej na końcu prologu. Wygrała ryzykowna kradzież czarnej perły z sakiewki portowego zbira. Jednak co gdyby wygrała opcja mówiąca o przyłączeniu się do ludzi Volkera? Otóż drugi epizod w takim wypadku prezentowałby się mniej więcej następująco. Arian wraz z grupką około 10 osób bezpiecznie opuszcza slumsy. Ta nieduża kompania oportunistów rusza przez bramę prowadzącą nieopodal kościoła Innosa i prowadzona przez kilku najemników lichwiarza trafia właśnie do jego willi. Na miejscu zostają powitani przez szefa najemników Bradlocka. Ten objaśnia im ich obowiązki oraz daje ostatnią szansę na rozmyślenie się przed złożeniem podpisu na kontrakcie. Oczywiście nikt nie zmienia zdania i po wypełnieniu formalności uchodźcy otrzymują wszystko, czego im dotychczas brakowało. Ciepłe miejsce do spania, suche ubrania, gorącą strawę i napoje kojące pragnienie. Dnia następnego, po pierwszej nocy bez strachu o jutro, rozpoczynają szkolenie. Co do dalszych planów przy wybraniu tej opcji, wiele ich nie było i nie wyszły poza pierwsze szkice. W każdym razie charakter Ariana byłby mocno kształtowany na bazie dalszych decyzji, ponieważ po pierwszym odcinku był jeszcze właściwie pustą kartą, mógłby stać się jednym z typowych zbirów lichwiarza, a mógłby i próbować rozbić jego plany od środka. Byłoby z pewnością więcej akcji, ale też dużo niebezpieczniej. Przejdźmy dalej do drugiej decyzji. Wygrała kradzież perły, która zakończyła się zresztą powodzeniem. Arian trafił na targ rybny, mając okazję spieniężyć skarb od razu. Jednak wybraliście cierpliwe zaczekanie, aż bohater trafi do dzielnicy handlowej. Odrzucone opcje to sprzedaż perły na cichszym, bądź bardziej obleganym straganie. Tutaj dodam, że zależnie od decyzji, jakość falsyfikatu miała się różnić, co nie brzmi zbyt sensownie i zdaję sobie z tego sprawę. Ale koniec końców wybór mógł być tylko jeden i dowiadujecie się o tym tylko z racji na drzewko. Jako taki easter egg. W pierwszym przypadku Arian od razu dowiaduje się, że perła jest fałszywką, jednak handlarz mający powiązania z przemytnikami, będąc zaintrygowanym niezłą jakością podróbki oraz będąc pewnym, że to Arian stworzył falsyfikat, proponuje mu współpracę. Nie do końca legalną, ale intratną.
W przypadku obleganego straganu, Arian również dowiaduje się, że perła jest fałszywką, tutaj jednak bardzo marną. Sprzedawca straszy bohatera strażą miejską i przegania go. Jak jednak wiadomo, Arian w końcu trafia na miejski targ, gdzie zrządzenie losu oferuje mu doskonałą okazję zarobienia na niedawno zdobytym skarbie. W tym miejscu do przebiegu historii zapisane zostaje nieuchronnie nadciągające zdarzenie. Mianowicie to, że młody handlarz prędzej czy później również dowie się, że nie kupił prawdziwej perły, a płacąc tak ogromną kwotę, zechce ją odzyskać i złoży na straży miejskiej zawiadomienie na Ariana, który od owego momentu będzie poszukiwany jako oszust. Przejdźmy do decyzji trzeciej, która miała kluczowy wpływ na długość całego opowiadania. Bowiem jeśli padłby inny wybór niż próba zdobycia obywatelstwa, Arian dużo prędzej miałby nieprzyjemność bycia poszukiwanym przestępcą. I nie oznacza to, że wtedy Ariana aresztowano by po jednym dniu, a nie dajmy na to czterech. Po prostu pracując w karczmie albo w porcie, dni w opowiadaniu mijałyby szybciej z racji na nieduży wachlarz scen do przedstawienia. W przypadku zatrudnienia się w Syrenim Lamencie jako pomocnik Helgi, straż po prostu pewnego dnia wpada do gospody i aresztuje młodego Myrtańczyka. Nikt nie staje w jego obronie, bo w końcu dlaczego ktoś miałby się narażać dla obcego i nowo poznanego faceta? Bohater zatrudniony w porcie jako zwykły robotnik. Również i wtedy podczas pracy odwiedzają go strażnicy miejscy. W tym jednak wypadku w obronie Ariana staje kilku robotników, z którymi zdołał nawiązać nić porozumienia. Jednak nić ta nie jest na tyle trwała, by nie dało się jej przerwać groźbą grzywny i wtrącenia do aresztu. To też i tutaj Arian trafia prędko do lochu. Do omówienia zostają jeszcze dwie opcje związane z pracą poza miastem. Arian zatrudniony jako pomocnik na winnicy Valerio. Bohater zostaje ostrzeżony przez jednego z robotników, że szuka go straż. Nie myśląc wiele, skrywa się w jedynym dającym nadzieję na przeczekanie obławy miejscu, czyli w lesie za winnicą. I może dałby radę w ten sposób wywieźć w pole żołnierzy z miasta. Jednak Holdwig, nie chcąc kłopotów z prawem, ani najmniejszej plotki mówiącej o tym, że daje azyl przestępcom, wysyła na poszukiwanie robotników z pól do pomocy strażnikom. Wobec grupy kilkudziesięciu osób dogłębnie przeszukujących okolice, a na dodatek znających ją jak własną kieszeń, Arian nie ma szans na ucieczkę przed strażą. Co jednak, gdyby zatrudnił się u Bermara? W tym wypadku znów korzysta z kryjówki w lesie, jednak to sam Bermar ostrzega go przez jednego z rolników i radzi zbiec na jakiś czas do ciemnego lasu za farmą, gdzie straż z pewnością się nie zapędzi. Bardzo ryzykowny plan, bo nie bez powodu straż się tam nie zapuszcza.
Arian jest bezpieczny, jeśli chodzi o groźbę aresztowania, ale może natrafić na los znacznie gorszy od lochu i miejskiego sędziego. Wybrano jednak próbę zdobycia obywatelstwa, to też donos młodego kupca został odwleczony w czasie. Przechodzimy teraz do decyzji numer 4, czyli oferty Spence'a. Jak wiadomo, Arian zaufał temu osobliwemu człowiekowi i zamieszkał w jego domu, przyjmując zarazem jego pomoc. Gdyby jednak wciąż zachowywał pełną ostrożność i odrzucił zbyt pięknie brzmiące słowa dziwnego obywatela, prezentowałoby się to tak. Bohater zamierza zdobyć listy polecające na własną rękę. By tego dokonać, stawia na następujący plan. Przypodobać się miejscowym kupcom z nadzieją, że to oni będą wrotami do lepszego życia. Nie ma jednak zbyt dużego szczęścia, bo pierwszy z kupców zleca odzyskanie z lombardu Luny zastawu, za który nie ma ochoty płacić. Arian daje radę wykraść zastaw i zyskuje pierwszy list polecający, a właściwie drugi, bo pierwszy otrzymał już od Spence'a. Po ostatni list kieruje się do innego handlarza, który ma dla niego prostą robotę. Arian razem z trójką innych mężczyzn w podobnej do niego sytuacji angażuje się w handel żywnością po niższej cenie, poza oficjalnym obiegiem towarów. W tym celu czwórka desperatów trafia na plażę obok stoczni miejskiej, gdzie czeka grupka przemytników mających dostarczyć tanią żywność. No a tak przynajmniej myślą przysłani przez kupca ludzie włącznie z Arianem. W rzeczywistości jednak ładunkiem okazują się kosztowności, a cena zaoferowana przez kupca ustami jego pośredników nie podoba się przemytnikom, którzy w ramach zmotywowania skąpego handlarza porywają wysłanych ludzi, kradnąc również złoto, które mieli ze sobą. Decyzja piąta, czyli poszukiwanie odpowiedniego miejsca do pracy, gdy bohater zdobędzie już obywatelstwo. Padło na rozglądanie się za innymi mistrzami, jednak co działoby się przy wybraniu jednego z czterech odrzuconych? Dla łuczarki Fridy. Po zdobyciu obywatelstwa Arian musi rywalizować o pracę z dwoma innymi uchodźcami, którzy podobnie do niego zdołali uzyskać obywatelstwo. Gdy akurat są w lesie, w mieście straż szuka Ariana w sprawie oszustwa, jakiego dokonał, sprzedając fałszywą czarną perłę. W lesie, w walce z dzikiem raniony jest jeden z dwóch towarzyszy bohatera. Ten zdrowy cieszy się z mniejszej konkurencji i oferuje Arianowi dalsze wspólne polowanie. Bohater stanie przed decyzją zostawić rannego i mieć większe szanse na przejście testu Fridy, albo pomóc mu i wrócić z nim do miasta. Wtedy ten zdrowy rusza sam, a Arian w następnym odcinku odprowadza rannego do Cyrulika. Bohater zostaje odnaleziony przez straż i trafia do aresztu. Pomoc rannemu jest jednak okolicznością łagodzącą, ponieważ poruszona dobrocią Ariana Frida ręczy za niego. Dla kowala Odgara. Arian pracuje przy rozżarzonych prętach, by pokazać kowalowi, że nie ma dwóch lewych rąk i potrafi się ostrożnie obchodzić ze sprzętem w kuźni, gdy przybywają po niego straże. Pech chce, że wysłano po niego dwóch młodzików, którzy myśleli, iż Arian zamierza się bronić używając prętu i traktują go brutalnie, na co Arian reaguje instynktownie i w zaskoczeniu niechcący parzy dotkliwie dłoń jednego z nich. Trafia za kratki z zarzutem oszustwa, napaści na strażnika i spowodowania dotkliwego i trwałego uszczerbku na zdrowiu. Dla cieśli Davisa Arian pomaga cieśli przy konstrukcji szaf, gdy przybywają po niego straże. Davis, nie chcąc mieć żadnych kłopotów, pozwala zabrać Ariana. Ten i tak zresztą nie miał dokąd uciec, więc pokornie daje się zabrać. Trafia za kratki z zarzutem oszustwa. Dla alchemika Herszlika Arian musi rywalizować o pracę z jeszcze jednym człowiekiem. Herszlik wysyła ich w okolice Silbach po rośliny i zaznacza, że chce je mieć za maksymalnie 4 dni. W drodze okazuje się, że niektóre rośliny, których chce, rosną nie w Silbach, a w okolicach Wilczego Leża. Rywal Ariana proponuje, by w takim razie wylosować, kto pójdzie dalej, a kto tylko do Silbach. Na pytanie, czemu nie mogą zebrać tych z Silbach w drodze powrotnej, rywal odpowiada, że on z własnej woli dalej nie pójdzie, więc albo losowanie go zmusi, albo Arian będzie musiał iść sam. Co warto jeszcze nadmienić do drogi alchemika to fakt, że Herszlikowi wcale nie chodzi o dostarczenie mu roślin, a o zauważenie, że jedna z nich nie występuje na Archolos. Mianowicie ziele królewskie, które rośnie wyłącznie w Myrtanie. Zapewne doceniłby i próbę zdobycia owego ziela poprzez handel, ale najbardziej ucieszyłoby go zwrócenie uwagi, że jeden podpunkt z listy jest niewykonalny. W każdym razie żadna z tych opcji się nie wydarzyła, bo padło na poszukiwanie innych mistrzów i po zdobyciu obywatelstwa Arian zapewne mocno rozważyłby pracę u rzeźnika Slagera bądź płatnerza Dirka. Idziemy dalej, decyzja szósta, czyli podjęcie decyzji, czy bohater będzie dalej węszył w sprawie murów, czy odpuści.
Padło na śledztwo, a więc zaufanie Spence'owi. Co jednak, gdyby nie? W takim wypadku Arian stwierdza, że Spence może wpędzić go w kłopoty i nie ma ochoty aż tak ryzykować. Wraca do Ludwiga z własnym planem, zgadza się mu pomóc, pod warunkiem, że dorzuci do swojej oferty list polecający. Ludwik się zgadza i wysyła Ariana na pierwsze zlecenie. W okolice karczmy Gerstanda i willi Volkera. Tak jak w opcji pierwszej, Arian rozmawia z jednym z uchodźców, którzy dołączyli do Volkera. Trafia do muzeum i kończy zlecenie. Arian po skończeniu szkicu wraca do Ludwiga oddać zlecenie, a następnie do domu, żeby się przespać. Rano udaje się do Ludwiga odebrać kolejne zlecenie i zostaje postawiony przed wyborem: dzielnica portowa, stocznia czy okolice kościoła Innosa. Dodam jeszcze tutaj aktualizację nadchodzącej sprawy sądowej, bowiem może się wydawać, że decyzja szósta niezależnie od wyniku wyszła tak samo. Nic bardziej mylnego. Po prostu jej wynik był bardziej subtelny. Już tłumaczę. Jeśli Arian, angażując się w śledztwo, przyczyniłby się do wykrycia przyczyn pęknięć w murach i pomógłby straży, miałby silny argument w sprawie sądowej, która go czeka. Jeśli nie, sprawa będzie ciężka do wygrania. Ponadto, gdy wtedy wspomni o murach, w sprawie zeznawać będzie pasterka Sigrid, która widziała, jak kręcił się przy murze. Więc jeśli nie pomoże straży, sam będzie podejrzany o uszkodzenia. Decyzja numer 7 i wybór miejsca do naszkicowania przy drugim zleceniu Ludwiga. Przyznam, że wybór był tutaj ważny i miał bardzo różne odnogi, posłuchajcie. Wybrano cmentarz, co wiadomo, tak jak wiadomo, co się stało. Więc idźmy do rysowania dzielnicy portowej bez stoczni. Otóż niespodziewanie wszystko idzie zgodnie z planem i jak po maśle. Aż do momentu, gdy zatrzymawszy się na nieco odpoczynku w Syrenim Lamencie, bohater zostaje okradziony w biały dzień z torby, którą przy stole zdjął i położył obok siebie. W torbie miał prawie całe złoto, bo w kieszeni miał jeszcze jeden mieszek z setką ostatnich monet. Ponadto traci przenoszone oba listy polecające oraz notatnik z rysunkiem dla Ludwiga. Goni sprawcę aż na targ rybny, gdzie ten zaszywa się wśród tłumu wysłuchującego płomiennej przemowy jakiegoś biedaka, przeciwnika króla. Zrozpaczony bohater biegnie na straż miejską złożyć zawiadomienie. Strażnik pyta go, czy posiada obywatelstwo, na co otrzymuje przeczącą odpowiedź. Żołnierz rozkłada ręce i mówi, że straż ma zbyt wiele na głowie, by zajmować się problemami ludzi nie będących obywatelami. Arian wraca do Ludwiga, by opowiedzieć mu o tym, co zaszło. Wściekły kartograf zrywa umowę z bohaterem. Kopnięty w dupę przez życie Arian wraca do domu Spence'a, by upić się ostatnimi butelkami mrocznego paladyna, jakie tam znajduje.
Wtedy jedyne, co pozostaje bohaterowi, to śledztwo w sprawie murów i pełne zaangażowanie swoich sił w tym kierunku. Opis dla rysowania stoczni. Arian decyduje się narysować stocznię oraz jej okolice. Wszystko idzie w porządku, gdy za stocznią zauważa kilkoro mężczyzn dłubiących przy murowanym falochronie. Chwilę się im przygląda i widzi jakiegoś południowca, dodam, że innego niż wcześniej u Ludwiga, dwóch ludzi Volkera oraz kilku obdartusów. W końcu zostaje zauważony i stara się im uciec. Bełt wbija się w ścianę obok jego głowy, gdy znika za zakrętem i umyka do miasta. Wraca do Ludwiga z niedokończonym szkicem i mówi, że został napadnięty. Pod wpływem chwili chce nawet zerwać współpracę, która prawie kosztowała go życie. Ludwik uspokaja go i mówi, żeby zostawił to zlecenie komuś innemu i odpoczął do końca dnia, a dopiero nazajutrz wrócił po coś nowego. Odrzucona opcja zaniesienia mapy południowcowi prezentuje się następująco. Arian przypomina Ludwigowi o południowcu i jego mapie kanałów. Ludwik blednie i stwierdza, że na śmierć zapomniał kogoś mu z nią wysłać. Wciska Arianowi mapę, nie pytając o zgodę na zaniesienie jej do karczmy i zapewnia, że sowicie go za to wynagrodzi. Bohater nie oponuje i ponaglany biegnie do Syreniego Lamentu, gdzie pyta o południowca. Okazuje się, że mężczyzny nie ma. Ale Helga wskazuje, gdzie jest jego pokój i pozwala Arianowi tam pójść. Bohater w środku odkrywa, że południowiec ma sporo alchemicznego sprzętu, a na podłodze wala się rozsypany biały proszek. Jest to saletra, o czym Arian nie ma prawa wiedzieć. Nagle słyszy czyjeś kroki i wyskakuje z pokoju jak oparzony. Południowiec wraca do pokoju. Arian natomiast wychodzi z innej izby, w której się skrył i udaje, że dopiero tu przyszedł. Puka do pokoju tajemniczego alchemika. Ten mu otwiera i przyjmuje mapę bez większej wylewności. Wręcza Arianowi pękaty mieszek i trzaska drzwiami. Arian decyduje się śledzić południowca, który niedługo po otrzymaniu mapy wychodzi z karczmy. Bohater idzie za nim i dociera do kupca, nieopodal Muzeum Mirona. Tam południowiec otrzymuje jakiś woreczek i wraca do siebie. Bohater dalej go śledzi i dociera znów do karczmy, gdzie na piętrze w pokoju południowca czekają już strażnicy miejscy. Okazuje się, że ktoś inny doniósł. Tajemniczy mężczyzna próbuje uciec, ale zostaje zatrzymany przez Ariana, który ciągle utrzymywał stosowny dystans i którego się nie spodziewał. Południowiec trafia do więzienia, a strażnicy proszą bohatera ze sobą jako świadka. Zatem tutaj kryła się ewidentnie najlepsza opcja przy tym wyborze i na dobrą sprawę ogromny postęp w śledztwie. Został jeszcze tutaj do omówienia ostatni trop, czyli uchodźcy, którzy dołączyli do Volkera. Ta opcja była połączona z cmentarzem, jako że ten był najprostszą opcją.
A bohater musiał coś wybrać do naszkicowania. Arian decyduje się wziąć najprostsze zlecenie Ludwiga i skupić się na obserwacji ludzi Volkera. Rusza w okolice kościoła i szkicuje je szybko, od niechcenia. Cmentarz zamierza zostawić sobie na później, a na chwilę obecną ruszyć w stronę willi. Na miejscu widzi poruszenie i Bradlocka instruującego grupkę swoich ludzi. Arian siada na ławeczce i udaje, że rysuje, naprawdę przyglądając się ludziom Volkera. Grupka rozchodzi się w różne miejsca. Dwóch z nich wchodzi do willi, jeden idzie do ogrodu, a jeszcze inny idzie do kwatery najemników. Ten ostatni najbardziej interesuje Ariana, bo za nim wychodzi kilkoro innych najemników, ale na pierwszy rzut oka widać, że to zwykli rekruci. Swoją prezencją przypominają bardziej parodię najemników Volkera, jednak Arian śledzi ich i dociera do slumsów, gdzie boi się wejść. Wraca do zlecenia i idzie na cmentarz, gdzie w spokoju dorysowuje kapliczkę na środku i obrys murów cmentarza. O tej porze grabarza nie ma na miejscu, więc nikt nie reaguje. Odchodzi oddać zlecenie Ludwigowi, ten zadowolony wypłaca obiecaną nagrodę i znów prosi, by pojawić się kolejnego dnia. Czyli ujmując krótkim podsumowaniem, opcja przyglądania się ludziom Volkera była opcją pułapką, która nic w sumie do śledztwa nie wniosła. Choć przynajmniej pozwoliła wykonać zlecenie dla Ludwiga. Idziemy dalej, decyzja ósma. Ultimatum. Wiemy, jakie rzeczy zadziały się w slumsach, jednak co gdyby Arian postanowił odrzucić żądania kartografa? Arian, wiedząc, że powrót do slumsów niemal na pewno równa się śmierci, poważnemu obiciu, albo w najlepszym wypadku kradzieży, woli nie ryzykować i odmawia. Ludwik jest niezadowolony i żąda zwrotu pożyczonego sprzętu. Arian oddaje co miał i odchodzi wkurzony do domu Spence'a. Resztę dnia spędza w domu myśląc. O poranku budzi się i wie, że jedyne co mu zostało, to śledztwo. Wychodzi więc z domu z mocnym postanowieniem zdobycia listu poprzez śledztwo dla straży i rusza w miasto. Układa w głowie wszystkie tropy i zdaje sobie sprawę, iż jedyne co ustalił to kradzież cegły, pęknięty mur, dziwny proszek i domysł, że maczać w tym palce mogą ludzie Volkera. Zastanawia się, jak ugryźć sprawę z Volkerem i rozważa nawet wstąpienie w szereg jego ludzi, żeby zbadać sprawę od wewnątrz, ale dochodzi do wniosku, że to zbyt ryzykowne i decyduje zacząć znów od muru, mając nadzieję, że coś ostatnio przeoczył.
Wchodzi do wgłębienia przy kuźni Odgara i węszy przy murze. Dostrzega, że w jedną ze szpar wetknięty jest lont, który wystaje z tej strony muru, ale ewidentnie wetknięty jest z drugiej strony. Nawet dostrzega niewielką strugę światła po przystawieniu oka. Decyduje się wrócić na miejsce w nocy i przeskoczyć przez mur, gdy w okolicy nie będzie już żadnych świadków. Nadchodzi noc. Wraca do dzielnicy rzemieślniczej i przeskakuje za murek. Po drugiej stronie początkowo nie znajduje niczego. Jednak rozgląda się uważniej i w krzakach dostrzega niewielką torbę. W środku są małe woreczki z czarnym proszkiem, ląty i krzesiwo. Nie ma pojęcia, co to jest i zastanawia się, co robić, gdy słyszy kroki. Chowa się w ciemnym zaułku i obserwuje nadejście zakapturzonej postaci, która zabiera torbę z krzaków i podchodzi do murku. Chwilę coś przy nim majstruje i nagle zaczyna szybko się oddalać. Arian dostrzega zapalony lont, dłużej nie musi myśleć i bierze nogi za pas, uważając tylko, by ten zakapturzony go nie zauważył. Niebawem dochodzi do eksplozji, która rozrywa niemały kawałek muru i niszczy część budynku obok. Arian jednak tego nie widzi, słyszał tylko, będąc już nieco oddalonym. Decyduje się podążać za tajemniczym jegomościem, który w stosownym oddaleniu od miejsca zdarzenia zaczyna zachowywać się normalnie. Zdejmuje kaptur i spacerkiem wraca do portu, znikając w jednym z magazynów. I to właśnie magazyn jest kolejnym tropem Ariana. Zatem dziewiąty odcinek mógł być tym, gdzie Arian dokonuje przełomu w śledztwie. Padło jednak na slumsy i wiadomo, co się stało. W slumsach, jak dobrze wiadomo, doszło do walki z opiekunami, która zakończyła się zwycięstwem Ariana i Wolwicka. Bohater zdecydował się pomóc najemnikowi uciec z miasta, lecz samemu zostać. Co gdyby jednak zdecydował o ucieczce razem z nim? Początek jest podobny, najemnik wyciąga bełt z uda. Arian przeszukuje pomieszczenie w poszukiwaniu interesujących przedmiotów. W końcu wychodzą z budynku i kierują się do wyjścia ze slumsów. Wybierają krótką drogę przy podejściu do portu i tamtędy schodzą nieniepokojeni. Wolwik nalega na kierowanie się do stoczni, skąd przewoźnik mógłby ich zabrać na bursztynowe wybrzeże albo do ustronia żeglarza. Jednak Arian nalega, by najpierw opatrzyć Wolwicka jak należy. Odwiedzają portowego handlarza, u którego zaopatrują się w marnej jakości eliksiry i bandaże. Następnie ruszają do stoczni. Po dotarciu na plażę okazuje się, że przewoźnika nie ma. Jak na złość gdzieś wypłynął. Jego syna również w tej chwili tam nie ma. Przyszli około kwadrans później niż w opcji, w której Arian zostaje w mieście. Bohater pogania Wolwicka.
Obaj wracają w stronę miasta, by skorzystać z bram. Po drodze wstępują do domu Spence'a, gdzie Arian na wszelki wypadek zabiera swoje skarby i każe mu zaczekać, a sam wybiega do sklepu Ramchy i Płatchy po solidne opatrunki i leki na podróż. Dokonuje zakupów, wraca, podaje pierwsze dawki najemnikowi i ruszają powoli do bram. Decydują się na bramę zachodnią z dwóch przyczyn. Południowa leży w takim miejscu, że musieliby minąć dom Volkera, a ponadto tam rzadziej trafiają przybysze i byliby bardziej drobiazgowo potraktowani. Po drodze, przechodząc przez targ, Arian mimowolnie słyszy rozmowę jakiegoś obcego handlarza z innym człowiekiem. Słyszy, że poprzedniego właściciela puścił z torbami jakiś oszust, który oszukał go, sprzedając mu sfałszowany amulet albo pierścień. Handlarz nie jest pewny co do plotki, a Arian nie łączy kropek. Ruszają dalej. Na bramie muszą się wpisać do rejestru osób opuszczających miasto. Wolwick, który swoje dokumenty zostawił, podaje fałszywe imię, tak czyni też Arian. Obaj opuszczają miasto i są zmuszeni szukać dachu na noc. Trafiają do chatki rybackiej pod samymi murami, gdzie przyjmuje ich mieszkający tam rybak. Kompani planują kolejny ruch i miejsce, do którego będą zmierzać rano. Rybak podsłuchuje ich rozmowę oraz wtrąca, że Warwick w takim stanie nie dojdzie nawet do winnicy i że chętnie da im dom na tych kilka dni, jeśli pomogą mu w pracy i dorzucą kilka monet. Co gdyby Arian zostawił Warwicka na pastwę losu i spróbował uciec z miasta? Najpierw bohater opatruje nogę towarzysza znalezionym kawałkiem koszuli, wypytując o potencjalne zagrożenie. Gdy wie już wszystko, po prostu wybiega, bo wie, że najemnik nie nadąży. Ten krzyczy za nim, ale to nic nie zmienia. Arian zamyka za sobą drzwi i zbiega portowym podejściem, po czym kieruje się do domu Spence'a, skąd zabiera swoje skarby i biegnie do bramy zachodniej, ponieważ południowa leży za willą Volkera. Na bramie dla bezpieczeństwa podaje imię, które Warwick wymyślił mu w slumsach, i ucieka przed siebie. Jeszcze tego samego dnia, kierując się znakami, dociera do winnicy, gdzie pyta o pracę. Co gdyby jednak Arian zostawił Warwicka i sam postanowił zostać w mieście? Arian decyduje się zignorować zarówno prośbę, jak i ostrzeżenia najemnika. Po prostu wybiega, zostawiając go za sobą. Zamyka drzwi i biegnie do domu Spence'a, gdzie zamierza przeczekać ten dzień, godząc się z zaprzepaszczeniem roboty u Ludwiga. Umila sobie czas piwem i w miarę wypitego alkoholu myśl o slumsach jednak go nie odstępuje, a pijacka fantazja przywodzi mu do głowy pomysł, wedle którego wcale on nie musi tego naszkicować. On musi tylko zanieść szkic.
Dalsza sytuacja podobnie jak w 10. i 11 odcinku. Tym sposobem omówiliśmy sobie wszystkie potencjalne drogi, jakimi mogła podążyć ta historia. Już niebawem pojawi się długi film łączący wszystkie odcinki w jedno. A krótko po nim będziecie mogli wybrać temat naszej kolejnej historii. Do zobaczenia.